Atmosfera pubu Costa Brava, jak zwykle, była duszna i gwarna. Wszyscy śmiali się i pili na umór. Ktoś wymiotował za drzwiami toalety. W powietrzu unosił się zapach potu, alkoholu i taniego seksu. Lorena przyglądała się temu wszystkiemu, oddychając wspomnieniami dawnych lat studenckich i szalonych imprez. Potrzebowała tego jak jasna cholera. Cześć, rzucił barczysty dupek, do którego nie mogła dodzwonić się od tygodnia. Spierdalaj. No weź mała, widziałem, że dzwoniłaś. Nie było jak odebrać. Tak? Tak. Czyżby? Słowo harcerza. Wciąż spierdalaj. Ciężki miesiąc? Pytasz? Popatrzyła na niego spod zmrużonych powiek. W sumie nie muszę. Wyglądasz okropnie, odpowiedział, machając na barmana. I tak się też czuję. Nawet nie wiesz, na co trafiłam w Nowym Orleanie, kiedy ty włóczyłeś się nie wiadomo gdzie. Co pijesz? Szkocką. Dawaj butelkę na stół. Dzisiaj pijemy. Pili całą noc. Każde z nich miało wiele do powiedzenia. Żałowali tych, którzy odeszli. Płakali razem i razem się śmiali. Na końcu wylądowali w łóżku. Był to seks pełen głodu. Pożądali siebie nawzajem i pragnęli bliskości. Strach napędzał ich podniecenie, a tęsknota za czymś utraconym sprawiała, że zatracali się w sobie jeszcze bardziej. Następnego dnia, po szybkim śniadaniu, każde wsiadło do swojego samochodu i ruszyło w swoją stronę.